Po czym poznać, że twój facet ma lęk przed zaangażowaniem? Podobne pytanie może postawić również mężczyzna, bo zjawisko dotyczy obu płci. Jeśli rozpoznasz u swojego faceta lub u siebie tego typu zjawisko, to warto poszukać profesjonalnej pomocy i nie bawić się w terapeutyzowanie, bo zazwyczaj źle się to kończy. Lęk przed zaangażowaniem jest jednym z największych problemów w wielu romantycznych związkach. Jeśli twój partner ma lęk związany z zaangażowaniem, może to całkowicie zniszczyć twój związek. Aby uniknąć bolesnego rozstania i móc pomóc partnerowi przezwyciężyć ten lęk, bardzo ważne jest, aby wiedzieć, jak go rozpoznać i zrozumieć i wtedy przekierować swego partnera do specjalisty. Lęk przed zaangażowaniem uniemożliwia niektórym osobom większe zaangażowanie się w życie we dwoje i wzniesienie tego związku na wyższy poziom. Jest podobny do klaustrofobii i może powodować blokadę, która bardzo często prowadzi do rozpadu romantycznego związku. Dla osoby z lękiem przed zaangażowaniem oznacza przede wszystkim cierpienie. Jednocześnie ta osoba boi się opuszczenia i samotności, jakie może odczuwać w parze. Dlatego bardzo trudno jest tej osobie zbudować i utrzymać poważny związek. Osoba z tym lękiem boi się angażować we wszystkie sfery wspólnego życia, a w szczególności w miłość. W konsekwencji ucieka przed wszelkimi formami wspólnych projektów. Odczuwa ogromny niepokój, gdy tylko relacja z ukochaną przybiera nieco poważniejszy obrót. I jednocześnie nie ma odwagi wyjść z tego związku. Osoba, która cierpi na ten lęk, boi się, że będzie musiała zrezygnować z wolności, boi się też porażki, porzucenia, boi się też zdrady. Często trudno jest tej osobie zaangażować się na dłuższą metę, ponieważ miłość jest dla niej synonimem głębokiego cierpienia. Chociaż miłość, jak wiadomo, daje dużo szczęścia, to jednocześnie bywa, że boli, więc on upiera się przy tej najgorszej wersji miłości. Jeśli twój partner lub ty cierpisz na ten lęk i jeśli chcesz to lepiej zrozumieć, to mam kilka pytań, które ci w tym pomogą. Czy ten lęk jest związany z historią romantyczną, czy rodziną? Bo jeśli jego poprzednie relacje były burzliwe, jeśli miał partnerkę, która go zdradziła, to może być przyczyną tego niepokoju, który teraz odczuwa. Rozwód jego rodziców może również wpływać na wasz związek. Kiedy on też jest po rozwodzie, który sprawił mu wiele bólu, boi się ponownie przechodzić przez to samo doświadczenie. Drugie pytanie, czy zawsze bał się zaangażować w związek? Czy zawsze był osobą, która bardzo ceni sobie swoją wolność? Jeśli nigdy nie pozwolił nikomu kontrolować swojego życia, zbliżyć się za bardzo do siebie, To ten niepokój może wynikać ze strachu przed przejęciem całkowitej kontroli nad jego życiem, zwłaszcza jeśli jesteś osobą zbyt dominującą w tym związku. Po trzecie, czy to pierwszy romantyczny związek, w który boi się zaangażować, czy już tak wcześniej bywało? Często jego strach przed ponownym zaangażowaniem się może wynikać z faktu, że wcześniej został oszukany, a teraz po prostu nikomu nie ufa. Źródła tego lęku można również szukać w dzieciństwie. Rozwód rodziców, porzucenie, utrata rodziców i tym podobne. Może się też zdarzyć, że boi się zaangażowania, ponieważ nie odpowiadasz do końca jego ideałowi kobiety i też nie ma odwagi ci o tym powiedzieć. Można stwierdzić, że osoba z tym lękiem najczęściej żyje przeszłością. Nawet jeśli trafi na dobrą osobę, taką jak ty, i spróbuje zbudować z nią stabilną relację, przeszłość im na to nie pozwala. Wyobraża sobie swój nowy związek na podstawie przeszłych doświadczeń. Istnieje też wiele innych wydarzeń, które mogą powodować cierpienie i on to odczuwa w teraźniejszości, a to wzmacnia jego lęki. To od niego jednak zależy, czy uświadomi sobie, że ma problem, który przeszkadza mu bardziej zaangażować się w wasz związek. Warto, abyś pamiętała również o tym, że jeśli twój partner nie traktuje ciebie poważnie, może to być spowodowane tym, że nie ma takiej samej wizji przyszłości jak ty. Lęk przed zaangażowaniem nie powinien jednak stanowić dowodu na brak miłości do ciebie. Czasami jest wręcz odwrotnie, może być bardzo zakochany i tym bardziej się bać. Lęk ten często jest też spowodowany dużym brakiem pewności siebie, obniżonym poczuciem własnej wartości. Może również wynikać z osłabionego libido. Jednak skąd masz wiedzieć, że twój partner boi się zaangażować? Jak nie pomylić tego lęku z brakiem powagi z jego strony czy uwodzicielstwem? No są pewne oznaki, które pokazują, że twój partner boi się zaangażowania. Po pierwsze, gdy twój partner unika pokazywania się z tobą, to jest jedna z takich znaczących oznak jego lęku przed zaangażowaniem. Nie ma znaczenia, czy unika pokazywania się z tobą w mediach społecznościowych, czy na ulicy, po prostu odmawia tego. Nigdy nie chce wychodzić z tobą do restauracji, nie przedstawia się swoim przyjaciołom ani rodzinie. Czasami masz nawet wrażenie, że on się ciebie wstydzi.
I zawsze ma wymówkę lub wytłumaczenie dla swojego sposobu zachowania. Po drugie, gdy mówi o przyszłości, w której nie jesteś obecna. To kolejny znak, że twój partner niechętnie chce się zaangażować. On często mówi ci pośrednio, że nie widzi was razem w przyszłości. Możesz tego nie zauważać. Niezależnie od tego, czy to jest jakiś romantyczny weekend, jakaś przeprowadzka, ślub, czy dzieci, twój partner nie chce o tym rozmawiać. Jeśli tak jest w twoim związku, wiedz, że istnieje niepokój związany z zaangażowaniem. Osoby z tym lękiem najczęściej nie są w stanie wybiegać w przyszłość. Po trzecie, gdy nigdy nie jest wystarczająco uważny. Być może nie robi tego celowo, ale twój partner myśli tylko o swoich potrzebach. Twoje potrzeby i pragnienia nie interesują go tak bardzo. To wyraźny znak, że nie chce się zaangażować. Po czwarte, gdy zmienił swoje zachowanie i stał się zdystansowany. Na początku byłaś z nim bardzo blisko. Dużo rozmawialiście przez telefon, często się spotykaliście, a on zawsze wysyłał ci każdego poranka słowa, aby uprzyjemnić ci dzień. Ale z dnia na dzień zauważyłaś dużą zmianę w jego zachowaniu. Kiedyś byłaś jego priorytetem, a teraz każdy inny jest priorytetem oprócz ciebie. I oczywiście, kiedy próbujesz o tym porozmawiać, wymówką jest <laughs> gotowa odpowiedź. Jestem zmęczony, dużo pracuję, jestem zbyt zajęty i tym podobne. Po piąte, gdy doświadczył złamanego serca. Jeśli miał złe doświadczenia miłosne w przeszłości, może to wyjaśniać jego lęk przed zaangażowaniem. Teraz ma niską samoocenę, potrzebuje wielu dowodów, czasami długiego czasu, żeby móc się ponownie zaangażować. Z powodu tego bolesnego doświadczenia on boi się przechodzić przez to samo ponownie, a jego sposobem na ochronę jest dystans. Gdy dochodzi do wniosku, gdy ty dochodzisz do wniosku, że nic o nim nie wiesz, to jest kolejny taki sygnał, tak? Jesteście razem od dłuższego czasu, ale nie znasz wielu szczegółów z jego życia. Czasami wyjawia ci pewne rzeczy, ale robi to niechętnie. Osoba przepełniona lękiem nigdy albo bardzo rzadko ujawnia swoje osobiste informacje, ponieważ ujawniając te informacje, ujawnia również swoje słabości, a to wzmacnia jego lęki. Jeśli twój partner unika rozmów o swoim życiu nawet po kilku miesiącach związku, no, zacznie się zastanawiać, czy to ma dalej sens. Na pewno jest to wyraźny sygnał ostrzegawczy o jego lęku przed zaangażowaniem.
Siódmy taki czynnik wskazujący. Gdy miał tylko krótkie związki, to znak, który też wskazuje na lęk przed zaangażowaniem. Ludzie, którzy odczuwają niepokój, gdy słyszą słowa w stylu zobowiązanie, poważny związek, nie daj Boże oświadczyny lub ślub, szybko wycofują się z relacji. Nie udaje im się związać i zbudować długotrwałego związku, ponieważ ich lęk przed zaangażowaniem przeważa nad wszystkimi innymi uczuciami. Warto wiedzieć, że przezwyciężenie tego lęku nie jest łatwe i warto sięgnąć jak najszybciej po pomoc specjalisty. To tak w wielkim skrócie i uproszczeniu, bo temat jest obszerny. Jeśli widzisz w tym wartość, to proszę skomentuj, polub i udostępnij.